Siemka, w sobotę za 27, jeszcze ciemno. Ośmiornica pilnuje bursztynu. Z samego rana dwa czubki. Kawa wypita, jedziemy do zatoki.
Jasne. Dzięki. Miłej służby.
Miłego dnia. Jednak stali.
No.
Jak byłem w tym sklepie, to chciałem kupić z adwokatem Pawełki.
Mhm.
Dopiero były jaja. <laughs> Zjadłeś batonika i policji.
Dopiero otwieram.
No.
Teraz policji nie będzie.
Ale wziąłem topi. Ahoj, Pucyfik. Idziemy do wody. Tam stoi pogłębiarka, widzisz? <clears throat> I tam pompują piasek i zepsuli dużemu Zbigniewowi plażę. Będzie wiało, bo jesteśmy nad morzem. Pierwszy sygnał jest PRL-ka. 50 groszy chyba. Następny sygnał też jest coś z PRL. Tylko gdzie? Tutaj. Coś mniejszego. I jeszcze jest sygnał. Chodź tutaj. Ziko chyba. Tak. Jest dobrze. Dwa sygnały, dwie monety. Dobrze mówię? Że gąsienicę widać tam?
Coś tu jest. Możliwe, albo jakiś pociąg, cholera wie.
Pokaż.
Pancik fajny.
Jeżeli gąsienicę widzę, to raczej będzie czołg.
Pojazd opancerzony.
Pojazd opancerzony, ale jazda. Taka zabawka. Kolejna moneta. Jak będzie widno, to ten czołg obejrzymy. Na razie same PRL-ki. 1 grosz. I kaczki nam chleb rzucają. Szkoda im się nasz zrobiło. Pod oponą sygnał. I mamy Ziko. Jest git. Jupi. Tutaj musieli siedzieć i się sypał hajs, bo jest 20 groszy. Coś jest.
20. Taki fancik. No zaczepienie, czy szekla jakaś taka ładna. Czasóweczki. Się przyda się. Opona. Metrówka. O! Się zepsuła już troszkę. Kaczki czekają. A ptak przed chwilą zakopał sobie chlebek. Pochował. Do kolegi idzie chyba. Nie, będzie chował. Do dołka i zakopie. Przykryj ładnie. Super. Przed kaczkami chowa, co za gość. <laughs> Mistrz. Tego jeszcze nie grali. Patrzcie. Pieniądze na wierzchu. Jeden. Co to jest? Co to jest? Nie wiem. Nasze 50 groszy. Też nie wiem, gdzieś tu jeszcze. Wszędzie dzwoni tutaj. Tu jest jeszcze moneta. Tu jest moneta. To też jest chyba moneta. Nie, to blaszka. Ale tyle hajsu na oko. Wypukało. To też jest moneta, patrzcie. Patrzcie to. Żelazny grosz. I tu jest żelazny grosz. Niezłe jaja. Pyk. I tu jest żelazny grosz. Tu jest jeszcze moneta. Na kubkę. Jeszcze dzwoni. Co to? Blaszka. No ale. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i blaszka. 7 monet i blaszka. Tylko jedna moneta, nie wiem, co to jest. Ta. Ta tutaj. Kurde, to są fenole chyba jakieś. Wysoko bije. Nie wiem, co to jest. Dosyć ciężko. Kopię w tym dołku. Teraz już jest grubo. Bo jest 100 groszy.
Tu bije na 2 złote. Czy nie? To nie to. Ósma moneta w jednym dołku. Jest moneta. Taki zajazd. Utleniony. Ale cieniutki. Musi tu gdzieś. 1 grosz. To było już 7, 8. Dziewiąta moneta chyba. I czysto. Niezły strzał. W wodzie 50. Pół złotówki.
Ja dzwonię do pana, ponieważ od początku września wznowiono nową rekordową pulę dotacji Mój Prąd oraz Czyste Powietrze.
Ale dodzwoniła się pani do tajnej bazy łodzi podwodnej w Gdyni.
Mhm. A prywatnie pan mieszka w domu jednorodzinnym czy w bloku?
Ja mieszkam na statku, proszę pani. Pod wodą.
Dobrze, to ja już...
6 metrów pod wodą. Możemy podpłynąć gdzieś pogadać. Skąd pani dzwoni?
Ja dzwonię, proszę pana, z Kujawsko-Pomorskiego. Nasza siedziba mieści się w Kujawsko-Pomorskim.
Mhm.
Natomiast jeżeli pan nie ma domu jednorodzinnego, to ja już nie będę panu zabierała więcej czasu.
Okej, bo jestem 6 metrów pod wodą.
Wszystkiego dobrego.
Z wesołych świąt.
Dziękuję. Wzajemnie, do usłyszenia.
Kurde. W sobotę dzwonią. Masakra. Jakiś pieniądz, ale głęboko skubaniec był. Mnie zmęczył. No to będzie 2 złote z PRL. Na pół metra w wodzie i w piachu. Zmieniamy miejscówkę, ale nie powiemy gdzie. Możemy powiedzieć tylko, że po drugiej stronie. Jedziemy po jakichś trzęsawiskach, a tam z tyłu daleko jest zatoka. Prawdopodobnie tędy dojdziemy. Tu jest za winklem zatoka. Jest eleganckie błotko. Ja pierdzielę.
Głowa dziecka.
Masakra. Zobacz.
No.
I na miejscu jesteśmy. I poszukamy.
Twarde.
Co masz?
Kapsuł.
Kapsel, kapsel. Jest moneta. 10 groszy. Pierwszy sygnał. I jeszcze. Myju, myju. 2 ziko.
Jeszcze?
2 złote i 10 groszy na razie.
Może być.
To jeszcze będą. Bo tu są sygnały.
To już więcej niż sztuczka.
Co?
To już więcej niż sztuczka.
No, ale słuchaj, jeszcze są sygnały, nie? W jednym dołku. Jest kasa, widziałem chyba ziko. 50. Czyli mamy 2,60 w jednym dołku. Nie widzę. Nie, 2 ziko. Czyli 4,70 w jednym dołku było. Dwie dwóje i drobiazgi. I wyczyszczone. Nie, jeszcze. Tu też są dołki. Też podejrzewam punce. Bo są ładnie posprzątane. Zielony bumbu. Jest. Dawno nie było. Ładny. Jakiś full wypasiony. Nie wiem co to, ale fajne. I czas do domu. Myju, myju sprzęt. I do podsumowania. Umyję wszystko ładnie. Bo jest mega syf. Ale hajsu jest grubo. Czołg, samochód, git.
Sporo. To jest, czy to nie jest jakiś fenol, wiesz? Nie mogę tam namierzyć tej.
No, 5 fenoli.
Fenole?
Tak.
I to leżało z tymi drobiarkami tam na plaży w Pucku.
5 fenoli.
Aha. Czyli wiem, że to są fenole. A to leżało z naszymi, nie? Pyk.
Teraz to są nasze.
Teraz są nasze. 2, 4, 5, 6, 7, 8. To jest 9 zł.
No, tam jeszcze ma złotówkę, nie? Nie.
Dwie złotówki. Jedna była w Pacyfiku, a jedna tu
No, 9 zł, elegancko.
ponad 9 ziko. To jest ładne. Na sztych. Nie wiem, co za fura.
Na półkę, na półeczkę.
Tak. No i czołg. I to jest fajne. To się na obrączki złote przyda, nie? Szekla.
Tak.
Także pozdrawiamy z Zatoki. Lecimy. Miłej soboty.